Witam wszystkich serdecznie już oficjalnie w kolejnym materiale. Odbywają się dzisiaj zawody, do których teoretycznie chciałem się przygotować, natomiast forma nie jest jeszcze na tyle satysfakcjonująca, żeby gdziekolwiek się pokazać, więc będzie to musiało chwilę zaczekać. Niemniej czuję się zobowiązany, żeby przedstawić czy zrobić Wam po prostu pewne podsumowanie tych dwudziestu tygodni deficytu kalorycznego, na przestrzeni których zrzuciłem w sumie szesnaście kilogramów, więc powinno Wam się teraz wyświetlić zdjęcie z etapu, z końca etapu budowania masy mięśniowej i aktualne. Na początku zakładałem spadek kilograma masy ciała tygodniowo, natomiast później ta krzywa zaczęła się wypłaszczać, więc musieliśmy wprowadzić pewne zmiany na płaszczyźnie diety, zwiększając również aktywność w kontekście treningu aerobowego. Zaczynałem od trzech tysięcy sześciuset kilokalorii, schodząc aktualnie do dwóch tysięcy dziewięciuset. Na ten moment wykonuję dwie jednostki treningu aerobowego po czterdzieści minut. Z dnia na dzień i z tygodnia na tydzień w zasadzie widzę, że zaczynam trzymać coraz więcej wody. Robimy tutaj pewne manipulacje na płaszczyźnie dni wysokich węglowodanów, żeby zredukować ten negatywny aspekt deficytu. Natomiast no, no niemniej paliwa jest też coraz mniej, treningi są coraz cięższe, zmęczenie również się nawarstwia, więc w zasadzie z dnia na dzień po dniach wysokich węglowodanów ta sylwetka jest coraz bardziej zamglona, co powinniście teraz właśnie zauważyć. W zeszłym tygodniu zrobiliśmy dwa dni wysokich węglowodanów, gdzie zjadłem od czterech tysięcy ośmiuset do czterech tysięcy sześciuset kilokalorii kolejno w sobotę i w niedzielę, a pomimo tego i tak zgubiłem praktycznie kilogram masy ciała na przestrzeni tego tygodnia, więc stosunkowo dużo. Dzisiaj niewykluczone, że zjem trochę więcej, żeby troszeczkę skontrować ten spadek masy ciała. No i myślę, że na redukcję planuję jeszcze osiem tygodni. Myślę, że do formy startowej z zeszłego roku brakuje mi jakichś czterech kilogramów. Jeśli rzeczywiście by tak było, to byłoby to jednoznaczne z tym, że dołożyłem na przestrzeni tego roku trochę masy mięśniowej, co w kontekście mojego stażu treningowego myślę, że byłoby już dużym sukcesem, więc finalnie zobaczymy, jak to będzie wyglądać za, za te osiem tygodni. Kolejne dwa dni wysokich węglowodanów. Testujemy pewne, pewne protokoły. Zobaczymy, po którym dniu będę wyglądał lepiej, ponieważ, tak jak mówię, na dzień dzisiejszy jestem stosunkowo mokry, pomimo tego, że procent tkanki tłuszczowej jest trochę niższy względem zeszłego tygodnia, a mimo wszystko wyglądam gorzej, więc po prostu zrobimy zdjęcia dziś, jutro i pojutrze. Zobaczymy, po którym dniu będę wyglądał najlepiej i w którym nabiorę świeżości. Więc jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to kliknijcie kciuka w górę, zostawcie strategiczny komentarz, a może nawet subskrypcję, ponieważ nic was to nie kosztuje, a nam to może kiedyś pomóc. <laughs> Nie przedłużam, zaczynamy. Witam już w kolejnym dniu. Wczoraj zjadłem cztery tysiące osiemset kilokalorii i powiem wam, że kompletnie tego nie poczułem. Pomiar również na to nie wskazywał, więc dzisiaj poprawimy i niewykluczone, że zjem po prostu trochę więcej, bo wcale nie zauważyłem, żeby ta woda ze mnie i to zmęczenie ze mnie zeszło. Słuchajcie, czekoladowe pancakesy od szefowej. Umawiamy się tak, że jeśli chcecie przepis na to cudo, to zostawiacie komentarz na dole. Jeśli chodzi o kaloryczność tego śniadania, dzisiaj, tak jak mówiłem, będzie tych węglowodanów trochę więcej, więc myślę, że zbliżę się nawet do tysiąca gramów na przestrzeni całego dnia. Tutaj akurat mamy sto osiemdziesiąt gramów węglowodanów, osiemnaście gramów tłuszczu, niecałe pięćdziesiąt gramów białka, więc ja się zabieram za śniadanie. Niewykluczone, że zobaczymy się jeszcze znowu na treningu, a jeśli nie, no to na jednym z następnych posiłków, ponieważ dzisiaj będzie coś wieczorem, coś ekstra, coś co wczoraj już wytestowaliśmy i wyszło naprawdę rewelacyjnie, więc bądźcie do samego końca, kliknijcie oczywiście kciuka w górę. Tu mamy syrop klonowy.
Mm.
To są takie amerykań-, amerykańskie pancakesy.
Brakuje tego masła.
Mm, tak, dokładnie.
<laughs> Ale dzisiaj wolimy więcej węgli, tak?
Zdecydowanie.
Mm.
Dobra, ja się zabieram za jedzenie, żeby wam tu nie mlaskać. Widzimy się później. Hej. <laughs> To jest zapiekanka ziemniaczana z serem o obniżonej zawartości tłuszczu, z serem piórko, który ma tylko trzy gramy tłuszczu w stu gramach, więc e, no low fat, idealnie na dzień wysokich węglowodanów. E, ketchup, roleski, e, akurat jalapeno tylko i wyłącznie z tego tytułu, że nie było meksykańskiego, który jest moim e, ulubionym. Ja wam jeszcze powiem, co tutaj mamy, bo e, tak szybko, szybko byle zjeść, a w zasadzie to nie wiedziałem do momentu, w którym nie zerknąłem w moje, nie zerknąłem w mojego MyFitnessPala, więc e, marchew, ser piórko oczywiście, czerwona papryka, kiełbasa drobiowa i dwa kilogramy ziemniaków. No i to na dwa posiłki oczywiście, więc kolacja się zapowiada bardzo kaloryczna. <laughs> E, dobra, słuchajcie, jesteśmy na treningu. Wczoraj był trening pull, dzisiaj trening push, natomiast dzisiaj push volume, więc trochę więcej maszyn, trochę mniej wolnych e, ciężarów. Będę musiał wprowadzić pewne zmiany w planie treningowym.
Ponieważ no, zaczynają się już robić schody i po prostu nie jestem w stanie już powoli realizować takiej objętości e, treningowej. No jest tego za dużo, gdzie w połowie praktycznie już nie jestem w stanie się skupić, nawet jeśli rozkładam tą objętość na dwie jednostki treningowe na przestrzeni dnia, to i tak kompletnie nic to nie daje, więc będę po prostu musiał zredukować już ilość wykonywanych serii na każdą grupę e, mięśniową, więc kolejne zmiany w planie przede mną. E, dobra, wyciskam ostatnią serię jeszcze wyciskania na e, maszynie. Też robię z martwego punktu, żeby gdzieś podświadomie nie skracać tego zakresu ruchu, ale to zaraz zobaczycie. W zeszłym tygodniu zrobiłem tylko siedem powtórzeń z trzeciej serii, dzisiaj dziewięć, więc jeszcze nie wiem jakim cudem, ale ta siła z treningu na trening w dalszym ciągu e, rośnie. Dobra, robimy to.
Dobry Ricky.
No, myślę, że to tak, że to kwestia trochę większej ilości węglowodanów, aczkolwiek i tak z tygodnia na tydzień tych węglowodanów jest, mam wrażenie, że coraz mniej. Więc zapotrzebowanie paradoksalnie jest e, coraz większe, bo kompletnie ich e, w ciągu dnia nie czuję, czy pod koniec tygodnia to już w ogóle. E, dobra, wyciskanie na barki. Jeszcze jedna, to na story akurat nagramy. <laughs> Jeszcze jedną. A później przejdziemy już do innych ćwiczeń. E, jesteśmy po pierwszej jednostce treningowej, wieczorem jeszcze e, druga. Uff, i to będą ramiona, więc może jeszcze zrobimy coś z pozowania, a widzimy się na e, obiedzie. Cześć. W zasadzie to mówię, że widzimy się na obiedzie, a obiad taki sam jak wczoraj. <laughs> W każdym razie dzisiaj już z, z właściwym ketchupem sycylijskim. E, roleski, e, keto ketchup. Do pizzy akurat. Ileś, makrosy to chyba takie same w zasadzie jak wczoraj, nie?
Tak jest, dwa tysiące na dwa posiłki.
dwa tysiące.
Także taki prawie kociołek na cztery osoby dla jednego dużego misia.
No. Ale to czekajcie na, na kolację, bo to, to dopiero będzie, obiecaliśmy wam e, przepis, aczkolwiek powiem wam, że niekoniecznie apetycznie wyglądało przed zrobieniem, więc jeszcze się zastanowię, jak to ugryźć, żeby, żeby to naprawdę dobrze wyglądało. E, jeśli nie, no to po prostu podamy wam e, zarówno składniki, jak i przepis mm, w trakcie przygotowywania.
Nie zawsze wszystko w trakcie wygląda pięknie, a potem wychodzi cudownie, także tak jest.
E, nakładamy, nie?
O.
Mm.
Dzisiaj chyba się lepiej nakłada.
Mm. Zdecydowanie. No tak. O. No, powiem wam, że mistrzostwo jeszcze z tym serem piórko, z kiełbasą drobiową w środku. No i te ziemniaki. A jeszcze jeden tajny składnik, wędzona papryka w środku.
O właśnie, tak.
Dobra, Juleczka, powiedz może, co mamy jeszcze w środku, <laughs> bo nam gdzieś umknęło dzisiaj.
Yy, tak, szybko zrobiliśmy. Yy, twaróg mamy.
dwanaście, no, dwanaście rogalików z twarogiem w środku, tak?
Tak, ale dzisiaj już wyglądają zdecydowanie lepiej, yy, bo trzeba dać troszkę mniej. Tu tylko jeden, widzicie, wypłynął, także, także mamy tak jakby bułeczkę. Mm.
No.
No klasa. Bułeczka z twarogiem w środku.
No, a tutaj mamy makrosy na jeden posiłek.
Tak jest pięknie policzone. sto trzydzieści na jedną, na jednego rogaliczka z twarogiem.
Bułeczkę. Mhm.
Mamy cztery i pół grama białka, tylko zero przecinek osiem dziesiątych tłuszczu, to jest w ogóle hit. I dwadzieścia siedem i pół mm, gramów węglowodanów, także tak.
Na jedną, tak? Całość ma... Mm, ile ma całość?
tysiąc pięćset sześćdziesiąt takiego.
tysiąc pięćset sześćdziesiąt, a cały dzień finalnie kończymy drugi dzień refeedu z kalorycznością cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt dwa. Dobrze.
Tu jeszcze mamy mm, do tych kalorii sto gramów tego mm, dżemu, także jeszcze mamy sto gramów dżemu.
Mhm. O.
Mm.
O.
Cieplutka bułeczka. Do środka można coś wrzucić. Może sobie też <laughs> może być jakiś owocek.
Mm. Wiśnie. Mm.
Najbardziej. Dżem. Jemy.
Mm. Mm.
Mm.
Dobra, na dzisiaj wszystko. Jeśli się podobało, zostawcie kciuka w górę, strategiczny komentarz, a może nawet subskrypcję, ponieważ nic was to nie kosztuje, a nam to może kiedyś pomóc. Cześć. Wow. Hmm.